Hej, dziś witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kilku kolejnych informacjach na temat nowego rozdziału trzeciego w sezonie pierwszym. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao 2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie nowego rozdziału trzeciego. A więc, jak sami dobrze wiecie, przez ostatnie kilkanaście tygodni, jak nie i nawet już ponad miesiąc, w internecie, a głównie na Twitterze i na różnych stronach z Fortnite'a pojawiają się różne informacje odnośnie tego, że już niebawem w grze Fortnite pojawi się nowy rozdział trzeci. W ostatnim czasie dostaliśmy takie informacje jak nowy biom na naszej wyspie, oczywiście nowa mapa, która ma pojawić się w tamtym miejscu, cały przebieg eventu, który zapoczątkuje nowy rozdział trzeci, no i kilkanaście innych rzeczy, które przedstawiłem wam w innych filmach na kanale. Jednakże w dzisiejszym filmie mam dla was kilka ciekawych informacji na temat pewnej osoby, która podaje się za byłego pracownika Epic Games i to właśnie ona przedstawia nam kilka rzeczy, które pojawią się w grze w nowym rozdziale trzecim. Dodam tutaj od razu, że jeżeli chcecie kolejny odcinek o rozdziale trzecim, oczywiście jeżeli pojawią się jakieś potwierdzone lub też niepotwierdzone informacje, jakieś w formie wycieku, no i tak dalej, to teraz w komentarzu pod tym odcinkiem napiszcie rozdział trzeci. Ja jak zawsze postaram przypiąć się każdej osobie serduszko, no i przy okazji, jeżeli zobaczę dużo komentarzy i pojawi się jakiś wyciek, to od razu nagram dla was kolejny odcinek na ten temat. No a teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tych czterech podpunktów, które przedstawiła nam ta osoba, ponieważ informacje te są naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo ważne. A dokładniej z tego, co możemy się dowiedzieć, to rozdział trzeci na 100% zostanie wprowadzony do gry Fortnite 7 grudnia, czyli 2 dni po wielkim wydarzeniu, które odbędzie się w grze 5 grudnia. O tym temacie mówiłem wam już w kilkunastu innych filmach na tym kanale i głównie wspominałem tam o tym, że cały event odbędzie się dokładnie 5 grudnia, czyli w niedzielę, no i przerwa techniczna po evencie potrwa aż do 7 grudnia, czyli w teorii będziemy mieli 2 dni przerwy, coś podobnie jak z zmiany rozdziału pierwszego na drugi, no i w tej przerwie technicznej będziemy czekać, aż Fortnite w końcu wprowadzi nową aktualizację, która wprowadzi nowy rozdział trzeci. Dodam tutaj od razu, że ostatnio w internecie pojawiły się informacje odnośnie tego, że wydarzenie tego obecnego sezonu będzie trwało aż równą godzinę, tak więc i tutaj mamy naprawdę mnóstwo informacji odnośnie tego tematu. Wracając, to z kolejnych informacji, które pojawiły się od tej samej osoby, to to, że w Fortnite pojawi się nowy silnik Unreal Engine 5, czyli to, o czym mówiłem wam na dokładnie wczorajszym odcinku. Tak więc, jeżeli interesuje was ten temat, ponieważ jest on naprawdę bardzo i to dosłownie bardzo długi i nie zmieściłbym się w całym tym odcinku, to polecam sobie zobaczyć wczorajszy odcinek na tym kanale. Link do niego postaram się wstawić teraz do opisu tego materiału lub w prawym górnym rogu, a jeżeli je linku tam nie będzie, to po prostu wejdźcie sobie na kanał i zobaczcie wczorajszy odcinek. Z kolejnych rzeczy, które pojawiły się już w tym razem w trzecim podpunkcie, to całkowicie nowa mapa, o której większość z was mogła się już spodziewać, ponieważ tak samo jak z rozdziału pierwszego zostanie też zmieniona mapa na rozdział trzeci. Jednakże poza tym pojawiła się tam jeszcze dodatkowa informacja w nawiasach, że tam na tej nowej wyspie pojawi się nowy, specjalny biom zimowy, który będzie tak jakby nowym biomem cały czas na naszej wyspie. Mowa tutaj dokładniej o takim samym biomie, no w sensie bardzo podobnym do tego z rozdziału pierwszego na naszej wyspie, który znajdował się w lewym dolnym rogu, no i na tej nowej mapie, która ma być w rozdziale trzecim, również ma pojawić się taki oto biom. Nie mamy pewności, jak to będzie wyglądało dokładnie, ponieważ obecnie nie poznamy żadnego i to dosłownie żadnego wyglądu tej mapy po jakiejkolwiek aktualizacji, dopiero po tej, która wprowadzi cały nowy rozdział trzeci. Czyli teoretycznie przed 5 czy tam nawet 7 grudnia nie poznamy żadnych i to dosłownie żadnych szczegółów odnośnie tego, co dokładnie pojawi się w grze po starcie nowego sezonu, no czy tamtego rozdziału. Dodam tutaj od razu, zanim przejdziemy do czwartego podpunktu, że informacje te są tak jakby informacjami, które pojawiły się od osoby, która podaje się za byłego pracownika Epic Games, no i niekoniecznie wcale tak musi być. To znaczy, że ta osoba niekoniecznie musi być pracownikiem Fortnite'a i po prostu sam z siebie napisał sobie te informacje, no i dużo ludzi podchwyciło to i wstawiło na różne profile na Twitterze lub na strony z Fortnite'a. Dodatkowo z jego wiadomości możemy dowiedzieć się, że w Fortnite'cie od razu pojawi się nowy rozdział trzeci sezonu pierwszego i nie będzie nowego sezonu dziewiątego w rozdziale drugim. No i co do ostatniego podpunktu, który pojawił się u tej osoby, to informacja o tym, że osoby po starcie nowego rozdziału trzeciego w końcu będą mogli budować mapy w trybie kreatywnym na tej specjalnej nowej aplikacji z nowego silnika gry Fortnite. Temat ten, tak jak już mówiłem, rozwinąłem wam na wczorajszym moim odcinku o tym temacie, jednakże tutaj krótko o tym powiem i chodzi tutaj mniej więcej o to, że osoby, które będą po prostu robiły mapy w trybie kreatywnym, będą robiły to na innej aplikacji. To znaczy, że po starcie nowego rozdziału trzeciego nie będzie takiego samego budowania map jak do tej pory i każdy na nowo będzie musiał się uczyć tworzenia map w trybie kreatywnym. Dodatkowo każda osoba będzie mogła stworzyć mega i to dosłownie mega wielką mapę, która będzie na przykład odwzorowaniem mapy z rozdziału pierwszego, no i tutaj naprawdę będzie bardzo dużo możliwości i funkcji, które zostanie wprowadzonych do gry Fortnite. Co ciekawe, nawet już teraz możecie na specjalnej aplikacji Unreal Engine 5 tworzyć jakieś rzeczy, które później przeniesiecie do Fortnite'a, a samą aplikację możecie pobrać na oficjalnym launcherze od twórców gry Fortnite, czyli Epic Games. Jak widać, w ostatnim czasie pojawia się naprawdę mnóstwo i to dosłownie mnóstwo informacji odnośnie tego, że w grze albo pojawi się nowy rozdział trzeci, albo sezon 9 i nikt do tej pory nie jest w stanie stwierdzić, co dokładnie zostanie wprowadzone do gry Fortnite. Niektóre wycieki mówią nam wprost, że do gry trafi nowy rozdział trzeci sezonu pierwszego, zaś inne wskazują na to, że w grze pojawi się nowy sezon 9 rozdziału drugiego. Wszystko to zależy głównie od wielkiego wydarzenia, które niebawem odbędzie się w grze, ponieważ to ono zadecyduje w głównej mierze o tym, czy w grze na pewno pojawi się rozdział trzeci, czy może jednak pozostaniemy nadal w tym obecnym rozdziale drugim.
Mi osobiście wydaje się, że w grze pojawi się nowy rozdział trzeci, ponieważ jak sami dobrze wiecie, ta obecna mapa, która jest teraz, jest już dłużej niż ta mapa, która była w rozdziale pierwszym, no i ogólnie ten rozdział jest o wiele dłuższy niż tamten. Jednakże to, jak to będzie wyglądało dokładnie, zależy tylko i wyłącznie od twórców gry Fortnite, ponieważ to właśnie oni mogą zdecydować, czy w grze pojawi się rozdział trzeci, czy może jednak nowy sezon 9 rozdziału pierwszego. Te informacje poznamy dopiero po kolejnych aktualizacjach, które będą trafiały do gry lub po jakichś wyciekach, tak więc obserwujcie ten kanał na bieżąco, ponieważ będzie się tutaj dużo pojawiało odnośnie nowego rozdziału trzeciego. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące rozdziału trzeciego, no i ostatnich informacji, które pojawiły się na Twitterze oraz ogólnie na stronach z Fortnite'a. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych informacjach, które pojawiły się w internecie i czy według was w grze pojawi się nowy rozdział trzeci. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!